Dzisiejszy makijaż zastanawiałam się, czy zrobić w zieleni ze złotem, czy w granacie, również ze złotem. Będę miała wieczorową sukienkę, właśnie połyskujące złoto, jasne, takie przechodzące w platynie i jeszcze nie jestem ubrana, bo do malowania na koniec pokażę całość, jak wygląda. Jednak przeważył granat, będzie to złoto ciasteczkowy i taki jeansowy granat, ale satynowy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam oczywiście pielęgnację, położyłam również podkład matujący, odrobinę rozświetlającego. Na powieki już również bazę pod cienie, żeby mi się bardzo ładnie cienie trzymały. Zacznę może od konturowania, żeby już ta twarz nie była taka płaska, więc bronzer, róż, rozświetlacz pędzelkiem, który jest specjalnie ścięty i pięknie tutaj będzie modelował twarz. Odrobinkę rozświetlacza na najwyższe, o, tu będzie widać, na najwyższe rozświetlacz i od razu z różem będę posiłkować się troszeczkę lusterkiem. Możemy zrobić taki lekki uśmiech, żeby wiedzieć, gdzie to załamanie fajnie później bronzerkiem podkreślić. I bronzerek na koniec kości, wszystko blendujemy do góry. Na koniec makijażu, jak już będzie wiadomo, jak oko wyjdzie, czy jest potrzeba bardziej wykonturowania, czy nie, to poprawić można, dołożyć, bo makijaż wieczorowy w sztucznym świetle jednak inaczej wygląda niż dzienny. Możemy sobie pozwolić po prostu na więcej. Płaski pędzelek, duży, ciasteczkowy, taki satynowy, ale to jest bez połysku, czyli daje cień po to, żeby tak troszeczkę ujednolicić koloryt, żeby również tak oczyścić. No jakby nie było, skóra na powiece jest jednak taka cieniutka, czasem przebijają żyłki, czasem mamy jakieś nierówności kolorytu, zaróżowienia, bo jednak tak jak mówię, jest ta skóra bardzo cieniutka, tak samo jak pod okiem. Troszeczkę podniosę sobie powiekę, delikatnie matowym różem. Robię sobie taką sztuczne załamanie, to mamy niżej, a ja sobie jakby przewożę, że wygląda jak cień. Takie sztuczne. Troszkę złota daję na ruchomą powiekę. Tak do połowy gdzieś mniej więcej i tu oczywiście od wewnętrza, dlatego nie daję do końca, żeby na tym zewnętrznej części oka, możemy sobie też troszeczkę pod brew zrobić, żeby ona tak wyglądała rozświetlona. Nie daję tutaj do końca, żeby później ten granat ładnie był taki właśnie ciemnogranatowy, żeby to złoto nie przeszkadzało. Ja lubię sobie na koniec już jeszcze troszeczkę kropkę złota dać, ale wtedy wiem kiedy, gdzie zrobić, żeby było ładnie i połyskiwało. Teraz na granatowej kredce zrobię właśnie ten granat. Na dole daję odrobinkę, tak 1/3, u góry 2/3. Tutaj nie musimy jakoś równo, chyba że chcemy sobie zrobić tak jak eyelinerem, tylko przedłużone, to też można. Najpierw zrobię jedno oko, żeby mi nie wyschło i pędzelkiem delikatnie nabieram odrobinkę tego granatu.
Bo kredeczka, konturówka jest wodoodporna, jest bardzo trwała, jak wyschnie, natomiast póki jeszcze jest dopiero co namalowane, to ładnie też możemy ją rozetrzeć z cieniem, tak żeby po prostu było to i troszeczkę w górę i za chwilkę zmienię pędzelek, tylko sobie zrobię jakby taki szkic. Tutaj będę sobie zaraz ten granat dokładać na szerszy pędzelek. Tą moc, że tak powiem, tego granatu będę budowała jakby nakładając kolejne, żeby nie naraz dużo i przedobrzyć. Będę patrzeć, jak to ogólnie wygląda i wtedy sobie lubię dokładać, bo żeby zrobić taki bardziej intensywniejszy wieczorowy makijaż. Więc drugie oczko, żeby było równo i żebyście nie czekały, zaraz będzie drugie. Drugie oczko też gotowe i teraz możemy bardziej tak zblendować, połączyć te kolorki, czyli na przykład tą granicę rozetrzeć, gdzie jest właśnie granat z podniesioną powieką, czyli tym różem, tak, żeby on się po prostu nam ładnie połączył. I właśnie w tym momencie lubię sobie też troszeczkę tego złota właśnie kropeczką dołożyć, żeby połyskiwało, jak już wytuszujemy rzęsy. Wiadomo, rzęsy nam troszeczkę makijaż przykryją. Czasem jest tak, że panie noszą okulary, no to wtedy ten makijaż też troszeczkę może być mocniejszy. O, i możemy sobie to rozetrzeć już na ten granat, przykryć, jeżeli jeszcze potrzeba, ale będzie to oko widoczne ładnie. Teraz jak mam już cienie, to oczyszczamy i rozświetlamy perfekcyjnym korektorem pod oczy. Nie wzięłam sobie znowu pędzelka. Ale paluszkiem też możemy, albo takim wąskim pędzelkiem, jeżeli mamy przeznaczone tylko na takie właśnie, że tak powiem, oczyszczanie, żeby to nie był pędzelek po cieniu, ale czysty pędzelek tylko do tego zadania, czyli o, robimy sobie rozświetlenie, a przy okazji wszystko to, co tutaj było, to oczyszczamy. Jeżeli panie mają na przykład jakieś żyłki czy sińce pod oczami, to jak najbardziej. Oczywiście możemy sobie później jeszcze tutaj tego złota od rozświetlacza dołożyć. Jak najbardziej można jeszcze przy rzęsach dołożyć kreseczką czarną czy granatową. Nie wiem, może sobie jeszcze troszeczkę tak poprawię, bo jak to taki wtedy wizualnie jakby zagęszczamy też rzęsy, jeżeli one są tutaj przy podstawie właśnie takie ciemniejszym, czy to kredką, eyelinerem, oko jest takie bardziej. Myślę, że jak wieczorowo i do złota, to będzie dobra właśnie, myślę nawet idealna czerwień, która jest taką klasyczną czerwienią, tak? No już myślę, że okej, chociaż jeszcze nie ma rzęs. I rzęsy w płynie, czyli tusz mega pogrubiający, tusz z taką prostą szczoteczką, która dosięga do każdego najmniejszego włoska. Jest bardzo wygodna i nam naprawdę bardzo, teraz jakie mam prawie niewidoczne rzęsy, natomiast ten tusz zawsze malujemy od nasady, patrząc troszkę w dół, żeby się nie odbiło, ale nawet jak się odbije, to czekamy, aż wyschnie i wtedy można sobie fajnie zdjąć, więc to nie przeszkadza. Już widać rzęski. Chwilkę będą gotowe.
Jeżeli podoba Ci się, czy to kosmetyki, czy chciałabyś dowiedzieć się czegoś więcej o trikach makijażowych, czy o pielęgnacji, żeby mieć ładnie wypielęgnowaną skórę pod makijaż, bo to też jest ważne, zapraszam, napisz. Jeżeli podoba Ci się filmik, zalajkuj, udostępnij. Niech inne panie również mają możliwość zobaczenia, zainspirowania się. Jeszcze jest okres taki, że bawimy się, więc pozdrawiam i życzę również Wam pięknych makijaży i fantastycznej zabawy.